Drogie bliźnięta, dzisiaj zamykamy czytanie tygodniowe waszym znakiem. Ostatnio e, tygodniówka waszego znaku cieszyła się największą popularnością, a dzisiaj pomyślałam, że zrobię czytanie dla waszego znaku jako ostatnie i zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. Natomiast strasznie nierówne energie. Nie wiem, czy to z wami będzie rezonować. Już jestem niezadowolona. Pierwsza karta najtrudniejsza, kolejna taka sobie, trzecia najsympatyczniejsza, także jedziemy. Dwójka mieczy wystąpiła u byka, jeśli dobrze pamiętam. Mamy kobietę w dwójce mieczy, ale to może być energia również mężczyzny. W tarocie płci jest kompletnie bez znaczenia. Wiem, kiedyś mi to też przeszkadzało, teraz już nie przeszkadza. Eee, dwa miecze. Wybór między dwoma partnerami, partnerkami, trudny. Dwoma miejscami zatrudnienia. Każda inna rzecz, która jest dla ciebie ważna w życiu, a odwlekasz wybór. Jesteś bierny, bierna, masz zakryte oczy, to niedobrze, nie odwlekaj. Niestety w tej karcie też mogą nas boleć plecy z przepracowania. Jeśli siedzisz przy komputerze, to od pracy siedzącej, jeśli pracujesz fizycznie, to oczywiście z przeciążenia. Rób sobie przerwy, dbaj o swoje ciało, bo nasze ciało to nasz jedyny dom. Ja wiem, jakkolwiek to brzmi e, szamańsko, to wiecie, można mieszkanie zmienić, a swojej skorupki, swoich pleców jest odrobinę trudniej. Pamiętajmy o tym. Karta środkowa jest o takiej sobie wymowie, bo piątka pucharów. Ten człowiek patrzy, jak kot wylewa mu puchary. Kot wylał już pierwszy, ale domyślamy się, że skoro ten człowiek nie reaguje, kot wyleje mu drugi i trzeci puchar. Ale prawdopodobnie za plecami, za tym zamaszystym płaszczem tego mężczyzny stoją dwa pełne puchary, tylko że ten człowiek jakby też tak trochę biernie stoi, zamiast się odwrócić, zobaczyć i ratować te puchary. Więc nie bądź bierny, bierna, jakby weź sprawy w swoje ręce. Jak jest coś, co można uratować przed tym takim przysłowiowym rozlaniem się, to ratuj, a nie stój jak ciele. No. No taką mam niestety obie te karty, i pierwsza, i druga mają taką wymowę. Pora nagrywania jest późna, postaram się nie robić waszego czytania jako ostatnie następnym razem. Ostatnia karta jest przyjemna, siódemka monet, bo widzimy na niej dość mocno spracowanego, młodego, bardzo przystojnego, obiektywnie rzecz ujmując młodzieńca, który tak trochę się wspiera na tej motyce i on widzi pierwsze monety, które wyrosły na tym krzewie, czyli widzisz pierwsze efekty swojej tytanicznej pracy. Może jakiś projekcik był odpalony niedawno, może jakaś firma roz-, założona.
Może jakiś projekt zakończony w pracy. No dużo tutaj może być tego może, to każdy wie, co, co mu się tam dzieje zawodowo i widzisz te efekty, widzisz jakieś środki może na koncie większe. Jest radość, jest duże zmęczenie, ale jest też radość. No i teraz, drogie bliźnięta, zobaczymy, czy to z Wami będzie rezonować. Życzę Wam bardzo dobrego, bardzo spokojnego tygodnia i pozdrawiam serdecznie.